Cześć! Zapraszam Was na materiał o tematyce związanej z ciepłym montażem okien. Jest to już kolejny materiał związany z tym zagadnieniem, który dla Was przygotowałem. Poprzedni mój filmik o ciepłym montażu znajdziecie na moim kanale YouTube. Tamten materiał skupiał się głównie na montażu szczelnym, inaczej zwanym montażem warstwowym. Natomiast w tym materiale przedstawię Wam warianty ciepłego montażu wykonywane w warstwie ocieplenia, a także ciepłe montaże, które są polecane przez Stropex, czyli Standard Line, Premium Line, Exclusive Line. I teraz tak, tutaj Wam pokażę zdjęcie z kamery termowizyjnej, które zamieściła firma Eurocolor na swojej stronie internetowej przy opisie ciepłych montaży. Bardzo fajne zdjęcie, ono nam pokazuje, jaki efekt chcemy uzyskać. To jest efekt, który chyba każdy po założeniu okien chciałby uzyskać w swoim domu. Zaraz Wam pokażę tutaj drugie zdjęcie. To jest zdjęcie, które tam znalazłem na internecie, ale pokazuje coś, czego nie chcemy na pewno uzyskać, więc jeżeli byście mieli taki efekt po montażu okien, no to chyba nie chcielibyście mieć, w każdym razie ja bym nie chciał mieć, ale pokazuje bardzo ładnie, gdzie występują największe mostki termiczne. I teraz jak spojrzycie sobie na to zdjęcie, to wokół okien te czerwone place to jest po prostu miejsce, gdzie Wam ciepło ucieka z domu. Jeżeli chcemy zamontować okna w wariancie ciepłym, no to tutaj w zależności jaki efekt chcemy uzyskać, powinniśmy wysunąć okno jak najbliżej krawędzi zewnętrznej muru. Ale też jest tak, że jeżeli przekroczymy pewną granicę, to później ten efekt zysku cieplnego tracimy. Tak samo jak przesuniemy się do środka domu, na przykład, czy tam mieszkania z oknem, to im bliżej wewnętrznej krawędzi muru, tym gorszy efekt termiczny. I teraz tak, jeżeli chodzi o montaż w warstwie ocieplenia, jeżeli chcemy mieć ten wykonany montaż, to jest kilka systemów, z których możemy skorzystać. Na pewno macie tak zwany system MOVO, którym się chwali firma Illbruck. Macie system z izochemię, ten izotop, o którym Wam wspominałem, ale też na przykład mamy tutaj system Simplex z firmy AIB. Ja się na podstawie tego, bo mam akurat fajną próbkę posłużę i Wam opowiem. Natomiast tych systemów pewnie będzie więcej. Nie ma to na tą chwilę większego znaczenia. Zasada działania jest dokładnie taka sama. Czyli sprawa wygląda w ten sposób, że kupujemy panele, które są na przykład, tak jak tutaj jest, z twardego styropianu. Otwór okienny oklejamy, przykręcamy wokół niego panele, żeby zrobić jak gdyby taką ramę, w którą wsadzimy okno. I wtedy to wygląda w ten sposób, że po prostu okno jest stawiane na tych panelach i przykręcane do tych paneli, kotwione na przykład do nich. Czasem jest tak, że jest kotwione do muru, na przykład, choć stoi na panelach, ale to też zależy od tego, jak mur jest wykonany, jakie rodzaje jest paneli. Natomiast można też właśnie przelotowo montować okna do tych paneli i na przykład izochemię bodajże tam w swojej instrukcji odnośnie tych systemów Izotop, który przeglądałem po targach Budmy, pokazywało właśnie kotwienie do tych paneli przelotowo przez ramę okna. Spotkałem się z takim pytaniem, nie wiem, czy to jest właściwe, żeby montować przelotowo. Bardziej estetycznym pewnie rozwiązaniem jest kotwienie kotwami metalowymi po zewnętrznym obrysie okna, po zewnętrznej części ościeżnicy, bo tego po prostu nie widać później, jak przykryjecie tynkiem, regipsem czy czymkolwiek tam otwór później wykańczacie. Natomiast jeżeli chodzi o przelotowo, no to albo wtedy niektórzy osilikonowują te otwory, albo stosują jakieś zaślepki. Niemniej jednak przelotowo ten dybel jest gdzieś tam widoczny, wymaga przedziurawienia okna przez całą jego grubość, ale też się tak robi. I szczególnie się tak robi, kiedy się montuje okna w warstwie ocieplenia. Raczej tutaj nie bierzemy pod uwagę elementu negatywnego przy takim montażu, dlatego że dybel, czy tam kotwa, czy wkręt jakiegoś tam rodzaju, który stosujecie do kotwienia tych okien, czy tam firma, która stosuje, no to on przechodzi owszem przez ramę okna, rozszczelnia jak gdyby komorę daną, ale trafia w panel, który jest panelem termicznym. On nie jest zimnym murem, przez który będzie przechodzić poprzez dybel zimno do ramy okna i Wam wyziębiać. Nie. Tutaj nie ma z tym najmniejszego problemu, więc tak też się robi. W każdym bądź razie mamy panele.
Wokół otworu okiennego przykręcamy bądź przyklejamy, bądź jedno i drugie w zależności od rodzajów paneli. Na tym stawiamy okno, ale chwila, bo niektórzy na przykład w swoich systemach mają coś takiego. I teraz tak, to jest w systemie A i B mamy właśnie taki rodzaj podwaliny pod okno, takiej listwy, na które zatrzaskujemy okno i dopiero wtedy stawiamy okno na panelu. Natomiast można też wykorzystać taśmę do ciepłego montażu, którą mam o tutaj, i zrobić coś w ten sposób. Wtedy po całym obwodzie okna jest dawana na przykład taśma rozprężna. Może być tak, że dany system nie uwzględnia dołem taśmy rozprężnej, bo jest na przykład albo już ciepła listwa, która przychodzi na panel, albo jest na przykład, tak jak przy wysokich fiksach, purenit zamiast tej dolnego panelu, czy w przypadku HS-u też purenit, klinaryt, różne są tego rodzaje. No i wtedy tego dołu panela nie ma, a okno bezpośrednio jest kładzione na tym i nie stosuje się żadnej taśmy rozprężnej, żadnej piany dodatkowo. Natomiast po bokach, i tutaj są dwa warianty, jedni stosują taśmę rozprężną, sugerując, że tylko i wyłącznie jeżeli ciepły montaż w warstwie ocieplenia, to bez taśmy rozprężnej nie może się odbyć. Natomiast inni mieszają tak jak gdyby montaż szczelny z montażem w warstwie ocieplenia, czyli okno obsadzane jest na tak jakby w otworze okiennym, panele tylko służą do wydłużenia otworu okiennego, więc jest podklinowywane, opianowywane i oklejane taśmami do ciepłego montażu na przykład. No i wtedy albo taśmami EPDM, bo też się z takimi rzeczami spotkałem. No i wtedy ten montaż w warstwie ocieplenia jest zachowany. Jaka jest różnica między purenitami, klinarytami i innymi rodzajami podwalin, poszerzeń? Jak będziecie śledzić strony tych producentów, którzy wykonują lub firm, które sprzedają te elementy, no to one tam będą podawać, jakie ma właściwości. Na przykład to też zależy od tego, czy miejsce, w którym montujemy okno, na przykład przesuwne, ma wykonaną jakąś tam ławicę na przykład, czy jest tylko chudziak, czy jest to podłoże równe, czy możemy na przykład postawić okno na tym podłożu, które jest, bez poziomowania, bo już jest poziom zrobiony. Bo to jest dość ważny argument. Jeżeli mamy poszerzenia PCV zrobione pod oknami, to możemy je klinować. Wtedy nawet jak mamy jakiś tam chudziak zrobiony, nierówne podłoże, nie musimy martwić się o zarównywanie tego, bo po prostu w razie nierówności my sobie podklinujemy okno, podpianujemy od dołu, a potem i tak dochodzi warstwa ocieplenia od środka i od wewnątrz, więc jak gdyby ta część podłoża jest zatopiona w ociepleniu i ten efekt mostku termicznego jest zniwelowany. Natomiast jeżeli zastosujemy klinaryt, no to klinarytu nie możemy podklinowywać. Tutaj w przypadku purenitów mamy taki właśnie korzyść, jeżeli zauważycie, że tutaj mamy właśnie taki rodzaj płyty twardej. To nie jest styropian, to jest taki jakiś rodzaj kompozytu. Jeżeli potrzebujemy mieć bardzo dużą wytrzymałość, a jednocześnie dobry współczynnik przenikalności termicznej, no to na przykład purenity. Ale tych rodzajów podwalin jest dużo. Tak mówię, wszystko zależy, jaki efekt chcemy uzyskać. U nas najpopularniejszy to jest albo właśnie listwy PCV, ze względu na to, że bardzo często trafiamy nie na płytę w przypadku dolnej części podłogi, tylko na rodzaj chudziaka, który po prostu jest jako tako w miarę równie wykonany, no to wtedy te listwy PCV się sprawdzają, bo możemy wyklinować okno, żeby odpowiedni poziom złapać. Natomiast pokrótce jeszcze Wam powiem odnośnie ciepłych parapetów. Nie mam akurat, jakoś się tak stało tutaj próbki, ale też Wam tutaj na zdjęciu pokażę. Ciepły parapet. Jest pokazany właśnie parapet termiczny i ten parapet może być użyty do montażu w warstwie ocieplenia. Wtedy zamiast tej listwy tutaj, która jest pokazana, występuje ciepły parapet. On jest po prostu kładziony na panel i na nim jest stawiane okno. No i wtedy tutaj nie mamy Nie mamy żadnej piany, żadnego dodatkowego uszczelnienia. Po prostu jest ten parapet na przykład klejony do, żeby montażyści to albo używają specjalnego kleju, albo jakiejś tam, no powiedzmy specjalnego kleju, który pozwala na doszczelnienie tego połączenia, ale jeżeli mamy równy panel, na nim położymy równy parapet, a potem to jeszcze z zewnątrz zostanie przysłonięte styropianem, no to to połączenie będzie ciepłe. Teraz kilka słów o ciepłym montażu proponowanym przez firmę Stropex. W pierwszej kolejności opowiem Wam o wariancie Standard Line. Tak jak widzicie to na pokazanym filmiku, jest to połączenie termolistwy i termoparapetu. Termolistwa zaklikiwana jest na okno po bokach i u góry, a także dołem. I na tą termolistwę właśnie zaklikiwany od dołu jest jeszcze parapet ciepły. Całość jest po prostu montowana w otworze. I zapytacie, czemu to ma służyć, bo to jest tylko w zasadzie poszerzenie ramy. Tak, tylko właśnie chodzi o to, że te termolistwy, ten punkt połączenia okno-mur chowają, przesuwają jak gdyby warstwę ocieplenia trochę głębiej, ale na szerokości i na wysokości. Dlatego, że jak mamy normalnie zamontowane okno, to ta szpaleta, ten styropian, który na szpaletę przyklejamy, zazwyczaj ma 2 cm, czyli jest ta szpaleta powiedzmy 2-centymetrowym styropianem ocieplona i tyle. Natomiast tutaj jak mamy szerszy otwór pod to zrobiony i te właśnie termolistwy poszerzają wymiar okna, no to to połączenie okno-mur wypada już nie na 2 cm, a 5 lub 7, w zależności jaką szczelinę zostawicie, jak okno zostanie zamontowane, co oznacza, że po prostu dwu- lub trzykrotną grubością docieplona jest ta szpaleta okienna i to właśnie ma wpływ na to, że ten montaż jest zdecydowanie cieplejszy niż zwykły. Czyli jest to w sumie trochę konstrukcja podobna do montażu w warstwie ocieplenia, bo są właśnie te panele i ciepły parapet dołem, ale jest to ciągle montaż wykonany w murze, tym, że po prostu w cieplejszym wariancie. Jest to w zasadzie odpowiednik takiego szczelnego montażu proponowany przez firmę Stropex. A teraz drugi wariant, wariant Premium Line. Jest to wariant, który mi osobiście najbardziej się podoba, ze względów na to, że jest rozsądny kosztowo w stosunku do pozostałych. Jest to wariant ciepły, I jest to wariant prosty w wykonaniu. Jak zwrócicie uwagę na filmik, to zobaczycie, że wygląda to w ten sposób, jakbyśmy okno obłożyli z każdej strony parapetem termicznym. Nic prostszego by się wydawało, wprawdzie po bokach i górą jest to termopanel, a dołem właśnie ten parapet termiczny z termolistwą, ale właśnie wygląda podobnie. I cały taki zestaw, taką ciepłą termoskrzynię wmontowywujemy w otwór okienny, zaklinowywujemy, opianowywujemy po bokach lub oklejamy taśmą rozprężną i sprawa załatwiona. I tyle i aż tyle. Zaletą tego jest to, że właśnie dosuwając ten zestaw na skraj muru, tak żeby okno wypadało na skraj muru, to te termopanele i termoparapet wystają nam przed mur i do nich właśnie po bokach i górą dochodzi styropian, styrodur, w zależności czym tam daną ścianę ocieplacie. Więc ta szpaleta wokół okna, zewnętrzna i wewnętrzna, jest już wypionowana, wypoziomowana, jest gotowa do dalszej obróbki. Nie musicie naklejać tam jakiegoś styropianu dodatkowego, nie musicie martwić się, że nierówno wyjdzie i to połączenie jest szczelne między tymi termopanelami i termoparapetem, więc tamtędy Wam na pewno nie będzie przeciągać mróz, nie będziecie mieli mostka termicznego. A to, co się znajduje po zewnętrznej stronie właśnie tego zestawu, tej skrzyni, opianowane lub ciepłą taśmą rozprężną uszczelnione, jest schowane na przykład pod tym 20-centymetrowym, 25-centymetrowym styropianem, który nam zewnętrzną ścianę ociepla. Exclusive Line. Najcieplejszy wariant montażu proponowany przez firmę Stropex. Jest to wariant montażu, który spełnia wymogi europejskich norm, jeżeli chodzi o montaż stolarki dla budynków pasywnych. Więc myślę, że jest to wariant montażu, który jest w stanie zadowolić najbardziej wymagających, jeżeli chodzi o ciepły montaż okien. Jest to tak zwany pływający montaż, dlatego że tak powiedzmy skrzynia stworzona z termobelek Stropexu wmontowywana jest w otwór okienny, zaklinowywana i opianowywana. Jest to też taki wariant, który idealnie przygotowuje nam otwór pod montaż rolet zewnętrznych. Jeśli przychodzi nam skrzynka rolety zewnętrznej na goły mur, wtedy mamy tam największy mostek termiczny, ponieważ skrzynka jest w środku pusta. Musi być przecież pusta, bo do niej zwija się płaszcz rolety zewnętrznej. Więc jak opuszczamy płaszcz rolety, wtedy mamy w środku pustą skrzynkę, która się styka swoją cienką ścianką blachy aluminiowej lub ze stali nierdzewnej, w zależności z czego zbudowana jest skrzynka, z nadprożem, tylko to oddziela od warunków atmosferycznych. My proponujemy albo ocieplenie nadproża styrodurem, czyli na przykład cofamy o 5 cm nadproże do środka, doklejamy styrodur i wtedy nam przychodzi Roleta zewnętrzna na to jest to ciepłe połączenie. Jeżeli o tym zapomnieliśmy, no to możemy zastosować te maty alutermo, które są wyklejane na nadproże, między w zasadzie nadproże a skrzynkę, albo właśnie stropek. Proponuję te termobelki i ona jest wmontowywana w otwór okienny na etapie jego wykonywania, bądź później na przykład na uchwytach systemowych podwieszana pod przygotowane wcześniej nadproże. Tylko trzeba pamiętać, że zarówno ona, jak i te termobelki po bokach i dołem pomniejszą nam wymiar otworu na szerokości i wysokości, co oznacza, że trzeba o tym pamiętać już na etapie projektu. No i właśnie ta termobelka jest tym ciepłym nadprożem, na które możemy spokojnie przymocować roletę zewnętrzną. Jest to wariant montażu, który nie dość, że jest montażem ciepłym dla stolarki dla budynków pasywnych, to jeszcze przygotowuje nam miejsce pod montaż rolet zewnętrznych. Dlatego też jest to coś, co polecam, jeżeli myślicie o ciepłym montażu.